Zielony Ład wprowadził PiS. PiS teraz z nim walczy, wmawiając, że oni tego nie zrobili, tylko Tusk. 8 lat rządził PiS. PiS mówi, że nie rządzili, czy to Tusk rządził 8 lat. PiS wprowadził z Konfederacją migrantów. Wszyscy oni walczą teraz z migrantami. Centra integracji emigrantów wprowadził PiS. Oni wszyscy teraz je zwalczają, mówiąc, że to nie oni. Kaczyński nie nazywa się Kaczyński według Kaczyńskiego, jeżeli tak mu pasuje. I patrzcie, 30 albo 40% Polaków w to wierzy. Wierzy w te kłamstwa. Kaczyński mówi, że dzisiaj jest jasno, a jutro mówi, że wczoraj mówił, że było ciemno. I oni mu wciąż wierzą. Mamy sektę. Mamy sektę od Wisły na prawo. Kaczyński wprowadził obronę Polski na Wiśle, ale powiedział, że to Tusk zrobił. No i Polacy w to, którzy na PiS głosują, wierzą. Kaczyński powie, że Tusk jest dobry, to zobaczcie, Tusk będzie miał 100% poparcia. Kaczyński powie, że Tusk jest zły, to nie będą mieli poparcia. Byle gówno Kaczyński by dał na kandydata na prezydenta, co zawsze wam mówiłem, to to gówno zawsze uzyska tyle, co ta sekta ma poparcia. Więc jedyny problem nie jest kandydatem, bo co by na niego nie było, to i tak na niego PiS zagłosuje, a z tak zwanymi ludźmi, którzy niestety też mózgu nie mają, bo głosują na Konfederację i Brauna. No jak można głosować na kogoś, kto chce polskich rozbiorów, żeby Niemcy tu rządzili? Konfederacja chce, żeby tu Niemcy weszli i rządzili, wprowadzali nam imigrantów, organizują urodziny Adolfa Hitlera, chcą, żeby kobiety były gwałcone i rodziły z gwałtów. No. I chcą wyjścia z Unii Europejskiej, żeby znowu wizy były w Polsce. Jak chcesz do Niemiec jechać na przykład, to musisz mieć wizę. I to jest ich marzenie. Żeby jak jesteś chory, żeby ci lekarz nie przyjął, jak pieniędzy nie masz w kieszeni akurat. No. I wy na takich ludzi chcecie głosować? Ja jak Jezus mówię, to nie jest moje. Królestwo moje jest Boże. Wy tu na ziemi po prostu to jest jedna wielka bomba atomowa. Nawet w grach komputerowych, wyobraźcie sobie, nawet w grach komputerowych na Wiśle kończy się Zachód, no i Polska. No, bo oni wiedzą, co się dzieje w Polsce na wschód. To jest ciemnota, no. Dlatego to trzeba wziąć, jak Piłsudski, wszystkich do obozów pracy albo na front na Ukrainę wysłać, no. Niech tam sobie spokojnie żyją, no. To jest jedyne wyjście z tej sytuacji, no.
Trybunał tej śniadaniowy Kaczyńskiego wziąć, wszystkich aresztować, prowadzić swoich sędziów. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek wyniki wyborów, które były niekorzystne dla Trzaskowskiego, a uprzedzałem, żeby Sikorskiego wystawić, bo wiedziałem, że Konfederacja będzie decydować, nie słuchali, nie słuchali. Posłuchajcie sobie moich nagrań. Wziąć wszystkich, aresztować. Wszystkich wziąć, aresztować. Mówią, że jest Białoruś w Polsce, będą mieli kurwa Białoruś. I co? I wszystkich kurwa do ziemi. I takim wszystkim podziękować zdrajcom ojczyzny. Jak Piłsudski robił do Kartuzy Beruskiej. <coughs> Wszystkich wypierdolić. Nie bać się, nie bać się. Do TVP Republika wejść, wprowadzić swoich, którzy zaczną mówić prawdę, odkłamywać wszystkie ich kłamstwa, uświadamiać ludzi, pokazywać, jak kradli, jacy to złodzieje, jaka to drożyzna. Wejść do NBP, przejąć to. Myślę, to wyjebane. Myślę, to wyjebane, co ludzie powiedzą, bo oni zawsze będą mordę drzeć. Zawsze będą mordę drzeć. Zrobisz im dobrze, będą mordę drzeć. Dlatego wprowadzanie demokratycznych zmian, jak oni teraz mówią, że sądy w Polsce są jakieś zagrożone, kurwa mać, to te jebane sądy, co ich co chwilę uniewinniają, bo jakieś są kurwa druczki, kruczki, no. Właśnie gdyby sądy były, to by takie druczki, kruczki ich kurwa na dożywocie posyłało, a nie znajdowało, żeby ich ratować, no. Bo chcą taką symetrię pokazać. Symetria jest taka pomiędzy PiS-em a PO, jak pomiędzy Koreą Północną a Koreą Południową. To i to niby kraj demokratyczny, tu i tu są wybory, a jakoś kurwa w tym i w tym jakoś jeden żyje gorzej, drugi lepiej, ale jakoś wszyscy chcą w tej południowej, a nie w północnej mieszkać, no. Dlatego wypierdalać, mówię wam, wypierdalać, Tusk wziąć, jeśli ten Trzaskowski opamięta, niech kurwa się w końcu wyśpi, niech w końcu nie napierdala jakimś mefedronie jebany, kurwa, co wygląda jak naćpana na tych debatach, niech będzie wyluzowany, radosny i niech napierdala. Niech napierdala dowcipem i żartem, no, jak Kwaśniewski to robił, no. I co przede wszystkim? Kurwa, gdzie jest to mieszkanie? Dlaczego chuju, kurwa, na fikcyjny dług wyłudziłeś od seniora mieszkanie? Chcecie takiego prezydenta? Żeby wam, kurwa, mieszkania pokradł? Kurwa, finansowany deweloper? I tak, ja jestem z Platformy Trzaskowski. Chwalić Tuska. To właśnie ja wprowadzę reformy Tuska obiecane, które PiS blokuje. Kurwa, prosty przekaz. Pozdrawiam.